Cześć moi drodzy, jesteśmy na Kaszubach w miejscowości Potęgowo. Kiedyś Wam wspomniałem o tym, że jest taka gruba gałąź, która musi zostać usunięta, bo grozi, że tak powiem, przechyleniem się na ten domek, który stoi z prawej strony. Wiecie co, znalazłem fajną firmę, małżeństwo Dominika i Tomasza, którzy od już wielu lat ścinają takie niebezpieczne, nie tylko niebezpieczne, ale też takie drzewa, gdzie nikt się nie może podjechać samochodem jakimś, z takim wysięgnikiem czy tak dalej. Więc Tomasz zaraz Wam pokaże, jak on to robi. Jakbyście mieli kiedyś w przyszłości jakieś problemy z drzewami w północnej części Polski, to śmiało możecie dzwonić na końcu albo w komentarzach napiszę Wam kontakt i stronę internetową tej firmy. I polecam, jeśli będziecie chcieli, to oczywiście możecie się z nimi skontaktować. Wiecie, co mogłem zauważyć, to sądziłem, że trzeba się wspiąć, żeby tam coś przywiązać na to drzewo, a oni mieli taki przyrząd, taką procę de facto, którą przerzucili linę. Teraz ją właśnie, zaraz Tomasz on teraz przeciąga, aby tam tą grubszą już linę przeciągnąć, to bo wcześniej była taka, mówię, powiem, cienka. No i zobaczcie, tam bardzo wysoko, można nawet zobaczyć gdzieś tam, jest koniec tego. A Tomasz zaraz będzie się wspinał. Ciekawy jestem, jak to właśnie wszystko będzie wyglądało. Zadanie jest takie, słuchajcie, jak pytałem się Dominiki, żeby najpierw ściąć tą po prawej stronie gałąź, ona będzie przywiązana do tej gałęzi po lewej stronie, aby ona nie spadła tak de facto na ten domek. Tomasz się szykuje, słuchajcie, zakłada specjalny sprzęt. Wiecie co najważniejsze w mojej ocenie to jest naprawdę bezpieczeństwo, bo zobaczcie, ta praca na tych wysokościach to nie jest chodzenie, rozumiecie, po jakimś trzepaku koło bloku, tylko to już jest kilkanaście albo kilkadziesiąt nawet metrów wzwyż. A jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że oni muszą robić tak, aby właśnie nie uszkodzić tego mojego tiny house'a, nie? Co ty mu, Dominika, podałaś?
Drzewołazy.
Drzewołazów używa się tylko i wyłącznie do wycinki.
Tak, dlatego on teraz chodzi po linie.
Aha.
A
Drzewo co?
drzewołazy.
Drzewołazy, czyli to są...
Takie buty do chodzenia po drzewie. One mają kolce tutaj po bokach, żeby on mógł się wbić w gałąź.
Aha, kolce, kumam, no.
A że te będą całe do wycinki, to możemy na spokojnie, no bo to jest ogólnie rana wkuta w drzewo, więc jeżeli się robi pielęgnację, to właśnie robi się ją dokładnie.
Okej, okej. To się nie kaleczy się tych, które zostają. Dobra, słuchajcie, teraz więc Tomasz zakłada to na swoje nogi, stopy. I rozumiem, że Dominik, on będzie wchodził na tą gałąź, którą pokazuję teraz, tak?
Na tą, na której stoi, bo tam zakładamy bloczek.
A, na tą. Okej, okej.
Tak, będzie założony bloczek, przez niego przewleczona lina i dlatego jak gałąź będzie leciała, to będzie leciała prosto tutaj w dół.
Aha, czyli wiecie, tak jakby taki naciąg, który pozwoli, że ta gałąź spadnie centralnie pod tą gałęzią. Ta po prawej stronie. Leci sprzęt. Słuchajcie do niego.
Chodź mi te gałęzie tutaj ci zrzucać?
Tak.
Słuchajcie, Dominika mi zasugerowała, że w tym miejscu, gdzie się obecnie znajduję, będzie bardziej bezpiecznie. No i będziecie też lepiej mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda ten cały proces po kolei ścinania na poszczególnych gałęzi, a następnie przywiązywania tego bloczka. Słuchajcie, zaczęło się, nie? Widzę, że Tomasz się z tym nie pierdzieli. Bez jaj, nie? Słuchajcie. Wariat. Sorry, że tak powiedziałem Dominika, ale to jest gość, który po prostu... Słuchajcie, no więc ostatniej gałęzi nie widzieliście, ale <laughs> to chyba była największa. Spadła. I teraz będziemy przywiązywać ten bloczek do właśnie tam, w tym miejscu, gdzie jest Tomasz. Słuchajcie, ja zapytałem teraz Tomasza, który siedzi na tym drzewie u góry. Nie słyszeliście tej rozmowy, bo nie włączyłem kamery, ale zapytałem się go, czy spadł kiedyś. On powiedział, że spadł. Ja się pytam, jak to się stało. On mówi, że z 6 metrów spadł. Niestety kręgosłup w dwóch kręgach był chyba pęknięty. Miał siedzieć pół roku w domu, ale już po 3 miesiącach wrócił do pracy, ponieważ nie mógł wytrzymać bez pracy. No ale mówi, że ściął wszystkie gałęzie te zabezpieczające w sumie i dlatego właśnie miał niestety taki wypadek. Na szczęście, jak widać, jak widzicie, wrócił do znakomitej formy, no i teraz robi mi, wyświadcza przysługę i wycina mi tą gałąź, która mi mocno wadzi, słuchajcie. Ja pokażę, nie, bo nie ma co ukrywać, zobaczcie, ta gałąź, która tu jest, Tomasz jest tam, tu jest ta, którą też będzie ścięta, tu jest ten domek i ten taras, który sobie zrobiłem, więc... Słuchajcie, Dominika już działa, idę jej pomóc trochę. Nie będę przecież stał. Jak odpalę oczywiście tą maszynę swoją. Czuję, że zanim zacznę, słuchajcie, mogę to zanosić te gałęzie tam, nie? Na bok. Na bok je zanosić wszystkie, nie? Dużo nie pomogłem. Co prawda. Słuchajcie, to może być trochę niebezpieczne. Leci delikatnie. Słuchajcie, no kurwa to są mistrzowie, nie dla mnie. Dobra, idę pomóc trochę, dobra? Słuchajcie, teraz jest coś, to jest chyba jedną z ważniejszych rzeczy. Yeah.
Trzymaj.
Ło! I prosto w ciebie.
Moi drodzy, jesteśmy na półmetku tak naprawdę. Dominice i Tomaszowi dopisuję humor. Humor nam dopisuje, słuchajcie, bo patrzcie, zaraz wam pokażę. Już coraz tych, powiedzmy, tych wszystkich grubszych takich rzeczy, jak widzicie, tam dosyć ciężkie są, myślę, że około stówki ważą. No i teraz przechodzimy do etapu jego, czyli drugiej gałęzi za chwilę. A jak na razie to zobaczcie, ile z tych dwóch gałęzi. No ale tiny house będzie bezpieczny. Jeszcze wam pokażę, zobaczcie, bo Dominika teraz trzyma. Tam jest zawiązane wszystko, żeby zmniejszyć, rozumiecie, ciężar tej całej gałęzi. Jedna już leży, taką samą Tomasz teraz ścina. O matko. Ale Tomasz, bo ona wraca!
No, do domku już tu dolatuje.
Dobra, to czekam.
No i teraz czekam, aż się przestanie bujać i wtedy ją rzucamy na dół. Fuck. Ty, to już było, powiem ci, niebezpieczne. Słuchajcie, jesteśmy na drugim etapie. Dominika trzyma.
Bliżej.
Ja idę im trochę pomóc teraz.
Równolegle do
Jest dobre ujęcie. Super, super, dobrze jest. Kładź, bo ona się tak na tej belce się oprze, wiesz? Ja sobie to potem pościnam. No lepiej, żeby tu leżało niż na wjeździe.
Nie.
Tak. Elegancko.
Tą ty chcesz do końca mieć odcięty, tak?
Tak, chciałbym do końca.
Dobra, to obcinamy, zostawiamy.
Obcinamy. Obcinamy z bani.
Daj.
Czekaj. Odwiązywać to, nie? O kurczę. Gdzie tu są te słupy, cholera? Możesz brać. Ciekawe, to ciężkie jest. O matko. No, z 400 kilo pewnie waży całość.
Widzisz, a ja to jedno wcisnęłam.
No, bo Dominika mówi, że taką gałąź sama zdjęła, nie?
400 kilo, a Dominika takie na śniadanie.
Dobra. Idę sprawdzę kamerę, czy coś nagrała. No słuchajcie, tak to wygląda w tej chwili. Czyli tak jak widać, te no nie są małe przekroje tych drzew, tego drzewa, tych gałęzi. Więc to wszystko będę musiał potem sobie poprzecinać. Zwróćcie uwagę, tam jest jedna lina trzyma gałąź, a druga lina trzyma Tomasza. Fuck. Ty! Blisko było.
Podchodź, podchodź.
Ty, a Tomasz, ale ta, powiem ci, ta akurat ta część drzewa, tak powiem ci tak z 10-15 centymetrów od twojej głowy.
Od czego? Ech.
Głowę ja mam ze stali.
Ja się przebrałem, muszę niestety jechać, muszę zostawić Dominikę i Tomasza, gdyż jeszcze muszę jechać po przyczepę, ale Wam pokażę, jaką fajną robotę zrobili. Ja jestem mega zadowolony. Jaram się w ogóle takim zawodem, kurczę, jakbym nie miał lęku wysokości, pewnie sam bym to robił. Chociaż kto wie, pewnie nie wiem, czy mi się nadawał. Słuchajcie, patrzcie, wszystko jest pocięte. Ja to sobie później wszystko przygotuję sobie na następny sezon do palenia do naszego kominka, do tego domku. Powoli będę się zmywał. Miałem przeprowadzić, słuchajcie, krótką rozmowę, ale myślę, że opowiem Wam o nich, jak będę jechał już w samochodzie. Mogę powiedzieć, oni słuchają, ale powiem to są ludzie, którzy robią to, co chyba lubią robić według mnie i robią to bardzo dobrze, więc tutaj taka mała reklama dla nich. I no, ja polecam tą firmę, słuchajcie, jakbyście kiedyś korzystali z Wejherowa albo z okolic Wejherowa, ale nawet do Koszalina Tomasz ostatnio jeździł, więc śmiało, dobrą mają ofertę konkurencyjną, ja jestem zadowolony, więc tak jak powiedziałem, lecę w drogę. Tymczasem z takiego kadru jeszcze Wam pokażę Dominika tutaj. Cześć Dominika. I u góry Tomasz pewnie nas nie słyszy albo nie widzi, ale gdzieś tam jest. A jest tam, widać go. Na razie Tomasz, trzymaj się.
Hej.
Dobra, kończę powoli, słuchajcie, rozliczam się tylko z nimi, lecę dalej w trasę. Hej. Zobaczcie, co on robi, nie? Poprosiłem go jeszcze, żeby wyciął taką suchą gałąź, końcówkę. Trzymają się, dobra. Jeszcze Wam to pokażę, słuchajcie. Ja generalnie bałbym się wejść na tą gałąź, bo bałbym się, że ona się złamie. 8 lat doświadczenia, jednak robi swoje, słuchajcie. A to jest mój Tiny House, zobaczcie. Mega, mega, mega robota. Dobra, kończę. Trzymajcie się serdecznie. Dziękuję Dominika. Cześć Tomasz. Lecimy, bo czas nas nagli mocno. Muszę powiedzieć, kamera się nagrywa, nagrywa. Lecę dalej, bo muszę tą przyczepę dzisiaj odebrać. Także polecam Wam tą firmę. Jest świetna. Trzymajcie się. Moi drodzy, będąc w Potęgowie i jadę teraz w kierunku, powiedzmy, Człuchowa, zajechałem do Miłoszewa, gdzie, moi drodzy, stoi ten budynek gospodarczy, na który uzyskałem zgodę. W zasadzie, słuchajcie, starostwo nie wniosło sprzeciwu zgodnie z ustalonym terminem, w związku z czym, słuchajcie, postawiłem ten budynek gospodarczy służący prowadzeniu gospodarki leśnej. Starostwo de facto wniosło sprzeciw 2 dni po terminie, ale okazało się dopiero wtedy, kiedy wojewoda, który w ogóle sprawdził to tak naprawdę, bo tak naprawdę, słuchajcie, starostwo wniosło ten sprzeciw, ale po terminie, a ja nawet nie wiedziałem, że to jest po terminie, więc napisałem odwołanie do wojewody. I wojewoda to zauważył, że niestety wniosło to po terminie, w związku z czym, słuchajcie, no szczęście sprzyja takim ludziom właśnie jak ja. I to jest też fajne i myślę, że u Was też tak jest, że to czasami jest tak, że to też zależy, słuchajcie, od nastawienia, bo jeśli ktoś jest nastawiony W drugą stronę, czyli pesymistycznie, negatywnie, w ogóle i ma pretensje do świata i do wszystkich i do siebie, no to wtedy nawet jakby mu się poszczęściło, by wygrałby w totolotka, to by powiedział, że chciałby wygrać więcej. Jakby się nie przewrócił, to powiedziałby, że coś innego, że i tak by, no nie wiem, generalnie ci ludzie to mam inne zdanie na ten temat. Więc słuchajcie, zostawiam klucze Witkowi, bo chciałbym, żeby on korzystał z tego domku. On jest w środku w stanie surowym, ale słuchajcie, słońce świeci, 200 metrów stąd jest jeziorko, więc myślę sobie, że może sobie tu czasami przyjechać nawet na jedną dobę czy na dwie odpocząć. Ale dlaczego to mówię, słuchajcie, bo tu jest generalnie tych więcej tych działek i Witek nabył 10-arową część udziału w gruncie, czyli 10 arów z tej 30-arowej. Po tygodniu czasu zadzwonił do mnie, czy mogę mu sprzedać drugą część gruntu dla swoich córek, bo mu się tak to spodobało, więc ja mu sprzedałem oczywiście w trochę lepszej cenie. No i teraz czekamy na ten drugi akt, czyli sprzedałem tak jakby dwie działki, czyli sprzedałem dwie działki 10-arowe w działce o powierzchni 30 arów i tyle. No i więcej chyba nie wiem, czy będę sprzedawał, bo czekam, aż zmieni się może gmina albo rada gminy i będę chciał ten teren zrobić pod działki letniskowe, ponieważ z boku tu, z tyłu, tam są działki letniskowe, a po drugiej stronie są działki zabudowy jednorodzinnej. Więc zobaczę. Sprzedałem to tak naprawdę, nawet nie wiem dlaczego. Chciałem sprzedać może więcej, ale doszedłem do wniosku, że nie będę sprzedawał teraz, bo nie mam takiej potrzeby. Lecę dalej. Zostawiam klucze, lecę dalej. Trzymajcie się. Słuchajcie, tak wygląda właśnie przyczepa, którą zamierzam kupić. Chciałem już ją podłączyć, ale nie ma tego przewodu. Więc ona ma 2,10 szerokości na 4 metry długości. Jest to idealna przyczepa pod domek off-gridowy, który będę właśnie budował. Zobaczę tylko, czy wszystko jest sprawne, czy światła działają. Jeśli tak, to po prostu ją zabieram i na tej platformie będzie stał ten mój domek off-gridowy. Moi drodzy, dzisiaj wstałem rano, jak jechałem do pracy, zastanawiałem się, co będę robił. Wpadłem na pomysł, że pojadę po deski i zacznę robić ten mały domek. Więc pojechałem po deski i zacząłem robić ten właśnie oto domek, który widzicie. Zacząłem go robić, słuchajcie, i zaraz Wam właśnie pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Z tej strony jeszcze nie dokończyłem, bo mi zabrakło desek, ale generalnie te dwie strony są już zrobione. Wiecie co? Dobre jest to, że ten antracyt cały, który jest na dachu i te okna antracytowe i jeszcze będą być może narożniki antracytowe tutaj. Zobaczymy jeszcze co dalej. No i ten domek tak powoli będzie wyglądał, słuchajcie.
Tak chciałem się troszeczkę chować, robiąc coś, a że lubię robić to, co robię, to, co zrobiłem, pomyślałem sobie, że może to dzisiaj zrobię. Chciałem to zrobić do końca, zrobiłem 3/4, zostało mi jeszcze 1/4. Zrobię to, jak wrócę z urlopu. No i powoli już będę zamierzał robić środek tego domku, po to, aby myślę sobie jeszcze w tym roku sprawdzić w sezonie zimowym, czy off-gridowy domek, off-grid, czyli taki samowystarczalny, jest w stanie za pomocą energii słonecznej ogrzać te 6 metrów kwadratowych i na ile mi się uda zrobić to w taki sposób, aby ta woda deszczowa, która będzie skapywała po tym dachu, wlewała się do zbiornika. Zobaczymy, ile tej wody będzie. Jak będzie za dużo, będzie się przelewała na zewnątrz. Więc co do samej idei tego konceptu, tego pomysłu, o którym Wam teraz mówię, chodzi o to, aby ten domek był małym domkiem samowystarczalnym, mini, mini house'em, po to, abyśmy mogli sprawdzić, abym ja mógł sprawdzić testowo, abyście mogli też wy zobaczyć, czy jest opcja, za jakie pieniądze zbudować, przepraszam, czy jest opcja, słuchajcie, zbudować niewielkim kosztem taki mały domek i po prostu zrobić go w taki sposób, aby on był samowystarczalny w sensie energii i wody. Co do samej toalety, to na 99% będzie to toaleta ekologiczna. Dlaczego akurat ta koncepcja i ten model? Ponieważ wymyśliłem sobie w głowie, że fajnie byłoby stworzyć taki mały domek, który mógłby być samowystarczalny. A u mnie, jak wiecie, od pomysłu do samej realizacji jest bardzo, bardzo bliski odcinek i bardzo mało czasu, więc ja zaczynam robić to, co robię i sprawdzam, jak to działa. Jeśli to zadziała fajnie, to chwała mi za to i będę z tego korzystał sobie z moją rodziną, wyjeżdżając w następnym roku w busz albo w las, albo tam, gdzie nie ma nic, ani energii, ani prądu, ani wody, ani innych rzeczy. No taka jest koncepcja moja, jeśli chodzi o ten domek. Co do importu, słuchajcie, w następnym odcinku właśnie opowiem Wam o tym imporcie, a w kolejnym z kolei chciałbym się podzielić nowym tematem. Jest to self-storage. Jak wiecie, mam te magazyny, ciągle są zajęte, ciągle jest full, więc wczoraj czy przedwczoraj ktoś mi zadał pytanie, czemu kupować kontenery takie, wiecie, no, typowo pod magazyny, czy nie lepiej kupić takie blaszane. Ja wiem teraz doskonale już po tych kilku latach, że te blaszane są mniej trwałe, szybciej się uszkadzają, mają jakieś swoje wady, aczkolwiek cena między jedną a drugą jest znacząca. Mam tu na myśli, że kontenery kosztują X, a te blaszane kontenery z blachy zrobione kosztują jedną drugą albo nawet jedną trzecią X. W związku z powyższym warto byłoby się zastanowić, w jakim my chcemy modelu sobie zrobić ten nasz self-storage. No i o tym pewnie będzie kolejny odcinek, o którym Wam opowiem. Jutro wyjeżdżam, tak jak powiedziałem, to jest krótki odcinek. A tak naprawdę chciałem Wam też powiedzieć o tym, słuchajcie, że dwa domy, które kupiliśmy, w zasadzie jeden na firmę kupiłem, a drugi kupiłem na siebie. Będziemy wkrótce stawiać w miejscowości Brzozie w Borach Tucholskich. I wyobraźcie sobie, że te dwa domy to są domy modułowe kupione od tej samej firmy Woodcore House, gdzie naprawdę Wam polecam tą firmę, gdyż byłem, sprawdzałem i teraz jak w ogóle patrzę na te ceny domów, które są obecnie w tej firmie, to kupiłem je w bardzo, bardzo dobrej cenie. Teraz są nieco droższe, bo wszystko drożeje, więc jeśli ktoś z Was zamierza zbudować dom, a nie ma takiej umiejętności jak ja, prawda, jak widzicie, to korzystać właśnie z firmy Woodcore House, do której Was zachęcam i którą polecam. Dlaczego? Bo jest to przyjazna, cenowo dobrze skonstruowana oferta i oczywiście łatwość tego montażu przewyższa inne technologie, o którym pewnie możecie sobie wyczytać w internecie. Moduły, które dostaniecie od tej firmy, składa się tak samo jak kocki Lego, tylko w klockach Lego nie używa się wkrętów, a tu się używa właśnie wkręty, ale co do samej idei, słuchajcie, składania, czyli łączenia tych elementów jest podobnie, wszystko jest narysowane, zaznaczone, więc warto byłoby tylko mieć wkrętarkę, pilarkę, poziomicę i nic więcej. Możecie sobie taki domek budować. Tyle. Trzymajcie się, do następnego razu.